Do zobaczenia w lepszych, normalnych czasach. Bóg zapłać za spotkanie. Dziękuję.
Czyli mimo wszystko, że no ten pochód właściwie nie, się nie odbywa, ale są takie zachowane pewne elementy, taniec na rynku, czy to jest w Norbertankach, u Norbertanek, czy on, one w jakiś sposób chociaż trochę rekompensują ten brak pochodu w pełni?
No tak, myślę, że tak. Przede wszystkim jesteśmy po to i od tego, żeby starać się utrzymywać tą tradycję mimo panujących warunków, tak? Musimy dbać o tą tradycję, żeby ona nam przez nawet ten jeden rok nie popadła gdzieś w jakieś tam takie doły, że później to będzie wszystko ciężko z powrotem dźwignąć, zorganizować i tak dalej, więc jaki jest, taki jest, ale że się odbył. Wiatr wiał odwrotną drugą stronę niż trzeba było, ale daliśmy radę z Lajkonikiem, ale było ciężko, nie będę ukrywał, że ciężko.
Nigdy sobie nie wyobrażałem w czasie tych długoletnich harców tutaj, że będzie tak dzisiaj smutno, tak cicho, bez tego radosnego gwaru przedszkolaków, ludzi zapatrzonych w taniec Lajkonika. Przynajmniej z tego całego smutku dwie kwestie jakby trzeba było wyróżnić. Miłego spotkania z księdzem proboszczem, tradycja tak nakazuje, i oczywiście z siostrą przełożoną Ksenią tutaj, tutejszego klasztoru, aby wszystko wróciło do normalności. Myślę, że tak się stanie, że, że będzie śmiech, radość, muzyka, taniec, normalność.